Do ośrodka adaptacyjnego w Domu Polonii w Pułtusku dla repatriantów przyjechała kolejna grupa naszych rodaków, to 115 osób, w tym około 40 dzieci, ale też osoby młode, w wieku produkcyjnym można powiedzieć, kilku seniorów. Grupa przekrojowo kilkupokoleniowa, tak jak większość grup przyjeżdżających właśnie do naszego ośrodka. Bardzo się cieszymy z tej kolejnej grupy, z kolejnego pobytu Polaków. Te statystyki znacząco się podniosły dzięki zmianom ustawy, dzięki rządowi Rzeczypospolitej, dzięki legislacji, którą zapoczątkował pan Henryk Kowalczyk z panią premier Beatą Szydło, a kontynuuje również to premier Mateusz Morawiecki. Do Polski zaczęła przyjeżdżać coraz większa grupa Polaków. To już nie jest 100-150 osób rocznie, średnio jak dawniej. Dzisiaj to już są liczby około 800-900 osób rocznie. Część z nich oczywiście trafia przez zaproszenia do samorządów. Spora część właśnie trafia do takich ośrodków adaptacyjnych jak ten nasz w Pułtuskim Domu Polonii, ale też do ośrodka adaptacyjnego w Środzie Wielkopolskiej. I powstała też trzecia droga powrotu do Polski, to na zaproszenie rodziny, która już mieszka w Polsce. I razem te trzy źródła pozwalają na to, że ta repatriacja zaczyna żyć, zaczyna być to coraz większa grupa i coraz więcej naszych rodaków czekających tam przez wiele pokoleń może się cieszyć powrotem do ojczyzny.
No, mamy tutaj spotkanie z grupą repatriantów, która przybyła kilkanaście dni temu. Są dopiero początki ich pobytu, ale mam nadzieję, że tutaj w gościnnych progach Domu Polonii będą się adaptować, uczyć języka polskiego, ale też załatwiać formalności, dokumentację, dowody osobiste, po to, żeby później już po okresie pobytu w ośrodku adaptacyjnym usamodzielnić się na swoje mieszkanie, swoją pracę i już szczęśliwie żyć w Polsce na stałe.
W jaki sposób my, pułtuszczanie, możemy pomóc naszym rodakom?
Przede wszystkim mieszkańcy Pułtuska powinni też interesować się repatriantami, a więc jeśli usłyszą, spotkają kogoś w sklepie, kto mówi Słabą polszczyzną albo wręcz słabo, albo nie mówi jeszcze po polsku, to podchodzić do tego z wielką życzliwością. Nie mówić, że oto Ruscy przyjechali, bo to są żadni Ruscy, to są Polacy, nasi rodacy, których potomkowie, których właściwie dziadkowie, ojcowie zostali wywiezieni w latach 30. i 40. do Związku Radzieckiego. Oni teraz powracają. To jest taki nasz dług wdzięczności i zobowiązanie wobec naszych rodaków, a więc ich należy traktować naprawdę z wielką życzliwością, przyjaźnią, pomagać. Też przyjechali, wiele rodzin przyjechało z małymi dziećmi, może nawet ktoś ma możliwość pomocy typu wózki, przecież samolotem tych wózków dla dzieci nie przywieźli. Więc tutaj w Domu Polonii myślę, że warto wejść w kontakt i pomagać, szczególnie tym rodzinom z małymi dziećmi, ale też sądzę, że z wielką życzliwością dzieci, które przyjechały z Kazachstanu, ale polskie dzieci, pamiętajmy o tym, w szkole też powinny znaleźć kolegów. Szkoła stwarza dobre warunki, to jest zespół szkół numer 4, więc tam te warunki są dobre, ale też z wielką życzliwością ich przyjmijmy. Zapraszajmy, żeby wszyscy, którzy tu są, żeby mieli wielkie chęci osiedlić się na stałe w Pułtusku. To będzie takim dowodem na naszą życzliwość.
Państwa dzieci, bo też taką prowadzimy już pracę przygotowawcze do tego, żeby będą chodziły do szkoły, której mam przyjemność i zaszczyt kierować, dzieci szkolne w wieku od 7 do 15 roku życia będą chodziły do naszej szkoły. I to, idąc tokiem myślenia pana ministra, wierzę, że po 18 stycznia dzieci będą w szkole, ale my już to nauczanie będziemy chcieli dla państwa dzieci wdrożyć. W momencie, kiedy otrzymacie PESEL-e, to myślę, że już lada chwila pani Antonina z moimi nauczycielami i ze mną jesteśmy tutaj w łączności i takie nauczanie będziemy organizować. Dom Polonii też zapewnia dla dzieci, zapewni sprzęt i to już z tego, co wiem od pana dyrektora, to są zakupy poczynione. To tyle tytułem tak jakby, jeśli chodzi o dzieci. Może to i dodatkowo w szkole dzieci będą się uczyły z klasą, dodatkowo będą miały dodatkowo 2 godziny języka polskiego, to będzie tylko dla państwa dzieci. Życzę dobrego pobytu, to żeby ta ojczyzna, ojczyzna waszych przodków była dla was łaskawa, życzliwa, żebyście się tutaj jak najwcześniej zaadoptowali, żebyście czuli się tutaj tak jak my Polacy wspaniale. To tyle. Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszymy z takiej okazji, z takiej możliwości przeprowadzenia powrotu do Polski i w imieniu wszystkich repatriantów chciałbym podziękować za całą organizację, za całe zaangażowanie, za te wszelkie starania wiele organizacji, wiele ludzi. Mamy wszystko gotowe, mamy bardzo komfortowe warunki i cieszymy się Z tego czasu, co spędzamy tu i teraz, ucząc się języka polskiego i mając pomoc i zaangażowanie ze strony
To będzie dotyczyło też dodatków komutacyjnych, jak trzeba będzie pojechać do Urzędu do Spraw Kombatantów, to będzie dotyczyło jakichś innych spraw dotyczących właśnie dokumentów.
tych ludzi, którzy tu pracują i pomagają załatwić wszystkie sprawy, wszystkie niezbędne dokumenty, żeby dołączyć się do grona obywateli polskich.
To również Proszę pamiętać, że to już jest i czwarte, i piąte pokolenie od zsyłki, od tego roku 1936, kiedy Stalin nakazał wywiezienie około 100 tysięcy Polaków do Kazachstanu Północnego, tam gdzie nawet jedno drzewo, można powiedzieć, nie rosło, a step pokryty był tylko trawą. Ginęło mnóstwo Polaków pierwszej zimy, zmarło 30% i dzieci, i dorosłych. No i cóż, doczekali się tego powrotu do ojczyzny i my tutaj staramy się im również stworzyć warunki domowe, ale też uczymy nie tylko języka polskiego, ale tradycji, historii, mają też opiekę duchową. Czekamy na naszych rodaków tutaj każdego dnia, można powiedzieć. Bardzo się cieszymy, że kolejna, już szósta grupa do tego ośrodka trafiła i że za 5-6 miesięcy będą mogli się cieszyć już życiem w Polsce, w swoich mieszkaniach, może domach. W Pułtusku mamy już kilkanaście, a może kilkadziesiąt rodzin, które z poprzednich grup zostały z nami, mieszkają w Pułtusku, pracują, asymilują się tutaj z naszą społecznością i za każdą pomoc pułtuszczan skierowaną do naszych rodaków ze wschodu czy z Kazachstanu chciałbym przy tej okazji serdecznie podziękować i życzyć radosnych, spokojnych, zdrowych świąt, bo dzisiaj słowo zdrowych ma ogromne znaczenie. Widzimy, jak ważne jest zdrowie nasze, naszych bliskich i tego Państwu chciałbym życzyć na najbliższe dni czasu okresu Bożego Narodzenia. Niech Boża Dziecina narodzi się w sercach każdego z nas.